Dzisiaj zagadka, co powstanie z połączenia odtwórczego modelu sprawdzania wiedzy na egzaminach bazującego na dziesięcioleciach przetwarzania tych samych danych oraz botów sztucznej inteligencji, które bazują na wielokrotnym iterowaniu tych samych zbiorów danych. Otóż powstaje bot Prymus, który zdaje maturkę z języka polskiego na wynik pozytywny oceniony przez trzech egzaminatorów. Jakie jest rozwiązanie tego problemu? Nie wiem, być może bazowanie na rzeczach, które wyszły tydzień temu, na prozie, filmach, serialach, anime i grach, ale wiecie, to jest za trudne dla egzaminatorów i nauczycieli, żeby przetworzyć tego rodzaju skomplikowane koncepcje, utopijne rozwiązania. W związku z powyższym nic dziwnego, że Fundacja Zwolnieni z Teorii, która właśnie była autorem tego eksperymentu, apeluje o to, żeby podpisać list Otwarci na zmianę, w który właśnie zakłada mniej teorii, a więcej kształcenia umiejętności praktycznych. Więc jeżeli chcecie rzeczywiście coś zmienić w polskiej edukacji, podpiszcie ten list.